Widziałem twoją śmierć. Była bolesna. Czas pędzi jak strzała, a mój wujek pędzi bimber. <laughs> Pośpiesz się, pośpiesz się. Droga jest zawsze ta sama. To nieuniknione. <laughs> To nieuniknione. O, tak, tak. Wszystko w swoim czasie. Droga jest zawsze ta sama. <laughs> Już tam jestem. Już tam jestem. Wszystko w swoim czasie. Widziałem twoją śmierć. Była bolesna. Tracimy czas. Tracimy czas.